Ludu nie gardź prośbami. Stacja siedemnasta. Serce Matki. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Spotykają się wzrokiem matka i syn. Jezu, to bolesny moment dla Ciebie. To niestety Twoje pożegnanie z matką. Nie całuj jej rąk, nie całuj. Nie chyl się do jej kolan, bo przecież musisz dalej nieść krzyż. Maryjo, najlepsza matko, odejdź. Nie powinnaś dłużej na to patrzeć. Proszę Cię, zajmij się teraz mną, biednym grzesznikiem. Pomóż mi, abym tak żył, żebyś Ty i Twój Syn zawsze mogli powiedzieć: jestem z Ciebie zadowolony. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.